Dlatego o tym mówię, że po prostu w roku 80 wszyscy się bali, że wjadą czołgi. I Kościół też się tego bał. I ksiądz Jerzy właśnie występuje w takim horyzoncie, w którym walczymy o wolność, ale jest ryzyko, że coś złego się stanie. Potem ten temat pogłębię, bo to jest też temat tego, jak Kościół w tym czasie starał się funkcjonować, jaką przyjął strategię i dlaczego życie księdza Jerzego było tak trudne. Przechodzę dalej, już nie idziemy, bo to rok 70 zaraz będzie. Może jeszcze w końcu się pokaże. Wybrzeże. O tyle to jest ważne, że ofiary tych wydarzeń to byli pierwsi ludzie, których ksiądz Popiełuszko spotkał, którzy mówili mu też o tym, jak brutalnie wygląda zderzenie z tą władzą od początku. To jest droga, która prowadzi z wioski Okopy do Suchowoli. Ksiądz Popiełuszko urodził się w bardzo małej wiosce na wschodzie Polski. Okopy, kawałek dalej Suchowola, 5 kilometrów, na północ Augustów, trochę na południe Białystok. Kościół był wrogiem państwa komunistycznego. Wrogiem wprost. I tak było najlżej, bo jak się patrzy na Węgry, na Czechosłowację, już nie mówię o Związku Radzieckim, tam po prostu niszczono do korzenia Kościół. W Polsce starano się na początku aresztowania, pokazowe procesy, to wszystko jakoś szło. Potem odwilż i Kościół był ściśle kontrolowany i prześladowany, ale nie był niszczony do cna, ale był bardzo kontrolowany. W roku 62 powstaje Departament IV MSW, czyli jednostka, która dokładnie ma za zadanie inwigilować i kontrolować Kościół. Jest w tym czasie w Polsce około 1000 agentów, oficerów, oni mogą korzystać z różnych innych departamentów. Na czym to polega? Otóż każdy kleryk, już kleryk i każdy ksiądz ma teczkę. Wszyscy są w ewidencji. Każdy ma numer. Jak się czyta dokumenty SB i są przy nazwiskach numery, to czasem to są po prostu księża, duchowni. Co jest w takiej teczce? Akurat tutaj nie ma takiej teczki, to były słynne teczki TEOK, teczka ewidencji operacyjnej na księdza, więc tam gromadzono dane personalne oczywiście, imię, nazwisko, rodzina i tak dalej, i tak dalej, ale również wszystkie możliwe haki, jakie tylko się dało znaleźć, haki i rzeczy, które można będzie wykorzystać. Słabości, cechy charakteru. Jak działa diabeł, tak pewnie działa, nie? Że on wie, co jest w nas słabego. Każdy ma silne strony i słabe i oni notowali te słabe. Wiele tych spraw przeczytałem.
I jedne dokumenty były takie dramatyczne. Było zapisane, że poszedł chłopak do seminarium, to nie był ksiądz Jerzy, inny chłopak, diecezja łomżyńska. I zapisano, nie dostał się na studia, matka mu powiedziała, że poszedł do seminarium. Być może to nie była szczera motywacja i będzie dobrym kandydatem na współpracownika bezpieki. Zgłosić się, odbyć rozmowę kontrolną. Zgłoszono się, czy obywatel będzie współpracował, bo ojczyzna potrzebuje. Nie będę, bo jestem patriotą, proszę więcej nie przychodzić. I potem, i tam zapisano, zgłosić się za 3 lata. Nie odpuszczali. I on miał tak, że jak był młodym księdzem, to gdzieś po alkoholu go złapali, samochodem jechał. I potem była rozmowa. No co księdzu szkodzi? Raz w miesiącu krótka informacja, co się dzieje na parafii. Nic więcej. Biskup się nie dowie, a tak będzie ksiądz miał problemy, żadnych awansów, do końca życia na wsi. No to będzie trudne. Może jednak ksiądz się zgodzi. I ten chłopak się zgodził i potem wciągnęli go w takie bagno. Jego z tego bagna ksiądz Popiełuszko wyciągnął. Jak nie zapomnę, to o tym opowiem, bo to jest dużo materiałów jeszcze przed nami, ale takie były dramatyczne sytuacje. Naprawdę niszczono do cna. Na każdego coś mieli. To jest niesamowite, że po skończeniu wojska 2 lata ksiądz Jerzy zorganizował w Bartoszycach rekolekcje, gdzie przyjechali tamci żołnierze byli. I podczas tych rekolekcji publicznie wybaczył temu oficerowi. Ksiądz Jerzy kiepsko wychodzi na obrazach i na pomnikach, bo jego człowieczeństwo było tak mocne, było tak zwyczajne. Jak się patrzy też na tą podwiniętą koszulę, która pewnie pamięta seminarium, koloratka w kieszeni, też to widać, mówi, że wszystko się rozda ludziom. Naprawdę to mieszkanie jego na tej plebanii stało się wielką hurtownią pomocy. Tam przychodzili wszyscy po wszystko. Nikt nie wychodził bez pomocy. On natychmiast działał, tam była też pomoc medyczna, on był też duszpasterzem pielęgniarek, więc miał kontakty medyczne. I stał się symbolem pomocy też w Warszawie. Były takie historie niesamowite, powiem jedną z najbardziej wstrząsających, kiedy podczas jednego strajku wcześniej w szkole pożarniczej jedna z pani, która była przerażona, bo mogli ją aresztować za udział w Solidarności, a wychowywała samotnie córkę, zapytała księdza, czy może na niego napisać upoważnienie wychowawcze na córkę, bo jak ją aresztują, to mogą wsadzić dziecko do domu dziecka, bo nie będzie opieki. No i ksiądz się zgadza. I kiedy rozbito strajk, to był strajk w szkole pożarniczej, taki słynny, to ksiądz Popiełuszko obiecał, że im pomoże, że będzie się opiekował. W związku z tym ona wylądowała pobita w szpitalu MSW. Za chwilę miała pójść do więzienia. No więc on bierze ludzi z Solidarności Mazowsze, to było tuż przed stanem wojennym, jadą pod ten szpital, jak ona mówi, 6 samochodami. On jedzie na górę, bo ma te dokumenty na nią i po prostu ją porywa stamtąd. I ją przytrzymuje, ukrywa pół roku w jakimś miejscu, tylko jej przysyła, jak ona mówi, tylko przysyła mi papierosy i kanapki, żebym dała radę przetrwać z córką, nie? Jest taka historia, no nieprawdopodobna, ale to słyszałem z dwóch źródeł, że zgłosił się żołnierz Armii Radzieckiej, uciekał do Niemiec, bo już miał dosyć. No i gdzie się zgłosił? Do Popiełuszki.
No to ksiądz Jerzy go przekazał, tego żołnierza, jednej pani, która ukrywała Żydów w czasie wojny. No i ona go przechowywała. On robił rzeczy niesamowite. Natomiast on się nie wchodził w politykę. Nie załatwiał powielaczy, nie załatwiał różnych innych rzeczy, nie załatwiał farby drukarskiej, nie szmuglował ulotek i takich rzeczy. On zajmował się pomocą ludziom, walczył o godność. Msza za ojczyznę. Te msze za ojczyznę były tym, za co ksiądz Jerzy zginął. Można chyba tak powiedzieć w skrócie. Było słychać głos aktorki. W tym czasie aktorzy bojkotowali teatry i kina i telewizję, bo to był stan wojenny, władza komunistyczna. I przychodzili na takie właśnie msze za ojczyznę. Na tych mszach za ojczyznę byli wszyscy najważniejsi aktorzy warszawscy, poza Łomnickim i Janną byli wszyscy. Można wymieniać. Ten słynny 40-latek Kopiczyński był na mszach za ojczyznę, Bronisław Pawlik był na mszach za ojczyznę, Engler był na mszach za ojczyznę, no kto tam jeszcze? Kazimierz Kaczor, Piotr Fronczewski, Halina Łabonarska, Maja Komorowska, wszyscy przychodzili. Zawsze śpiewano Ojczyznę wolną racz nam zwrócić, Panie, a dziś się wzruszyłem na mszy, jak było otwarcie Christus Vincit, zawsze na początku mszy za ojczyznę było Christus Vincit śpiewane. I te msze na początku po prostu były pewnie dla tych, którzy byli upokorzeni, zniszczeni, dla tych właśnie rodzin aresztowanych, bo to im dodawało bardzo, bardzo wiary i siły. Właśnie liturgia, msza, duchowość, nie polityka. Kazanie na pierwszej mszy za ojczyznę było takie. Ksiądz Jerzy powiedział tak. Ponieważ odebrano nam wolność słowa, to będziemy milczeć. I była cisza. I później zaczyna mówić swoje kazania słynne. Ale nie od razu. Pierwsze kazanie następne to jest zbiór cytatów z biskupów. Następne kazanie to jest litania Solidarności, skąd się ją wziął. Następne litania do Matki Bożej. On jakby się bał mówić kazania. Nigdy nie był w tym wielki. I on to wiedział. Ale w czerwcu 82 mówi kazanie i staje w obronie dzieci, których rodziców, których ojców aresztowano w stanie wojennym. I to było ważne i mocne kazanie. Z przykładami, z imionami tych dzieci. I natychmiast potem jest interwencja Urzędu do Spraw Wyznań i następnego kazania już nie mówi, ponieważ biskupi proszą, że jest ryzyko aresztowania, żeby nie mówił kazania, może niech mówi ksiądz proboszcz. 5 razy do śmierci księdza Jerzego kazania mówił proboszcz, bo było ryzyko aresztowania księdza Jerzego. Prawda była najważniejszą rzeczą, o której mówił, bo mówił o niej często. Jak się patrzy na statystyki słów, to słowo prawda pojawia się najczęściej.
O co chodziło jeszcze z tą prawdą? Można to rozumieć w sensie publicystycznym, politycznym, ale on mówi podczas kazań, że prawdą jest Chrystus. Dlaczego jeszcze był tak niebezpieczny dla państwa komunistycznego? Oczywiście gromadził dziesiątki tysięcy ludzi, był bardzo znany, natomiast był w stanie zrobić coś, co bardzo szkodziło komunistom. Był w stanie połączyć zwaśnione strony Solidarności. Był ważny dla liderów Solidarności wszystkich. To jest msza w kościele świętego Stanisława Kostki. Adam Michnik, Zbigniew Romaszewski, pod jego ramieniem Walentynowicz, Leszek Moczulski, Jacek Kuroń. Tam jeszcze można dodać do tego Andrzeja Gwiazdę, który księdza Jerzego dobrze znał. I do tego jeszcze Lech Wałęsa i jeszcze paru innych. Cokolwiek o nich sądzić, ksiądz Popiełuszko był w stanie nawiązać kontakt z każdym i oni do niego przyjeżdżali. Był w dobrych relacjach. Mało tego, oni mówili, że ksiądz Popiełuszko mówi to, co oni myślą, chociaż wszyscy myśleli co innego. Był w stanie połączyć te siły i jednoczyć zwaśnionych Polaków. No, był niesłychanie niebezpieczny. I to wszystko musiało mieć swoje konsekwencje. Jeszcze to ważny cytat. Służyć Bogu to szukać w najlepszej strony w najgorszym człowieku. To mówić o złu jako chorobie, którą trzeba ujawniać, aby móc leczyć. To było niesamowitego właśnie, że kiedy się zaczął stan wojenny, to ksiądz Popiełuszko z walizką opłatków poszedł na ulicę do zomowców i do milicjantów dzielić się opłatkiem. Chociaż oni byli kompletnie po innej stronie. Jak była zima i agenci komunistyczni stali przed jego domem i marzli, to wziął termos gorącej herbaty i poszedł do nich, żeby im dać, bo oni byli w pracy, więc niech tak nie marzną. Dużo było tych przykładów, można by je mnożyć, nie? Czyli widział godność człowieka w ludziach po wszystkich stronach. Msze za ojczyznę były i za krzywdzonych, i za krzywdzących. I to było dla nich chyba najbardziej upokarzające. Jest jedna historia, która jest niezbadana, ale są poszlaki. Jeden z tajnych współpracowników, Tadeusz Stachnik, napisał na księdza Jerzego 90 raportów. Notabene nie wydano tego jeszcze i nie opracowano. I w tych raportach Tadeusz Stachnik pisze, że ksiądz Popiełuszko, że ktoś mu donosi z serca MSW, że on otrzymuje informacje z MSW o tym, co oni na niego planują. A to znaczy, że ktoś w środku się złamał, czy też nawrócił i zaczął współpracować z księdzem Popiełuszką. No takich rzeczy się nie wybacza. To była jesień roku 82, a dokładnie wrzesień. Po pierwsze podsłuch w mieszkaniu, podsłuch na telefonie, liczne prowokacje, podcięta kierownica w samochodzie, pogróżki, przesłano mu tajnych współpracowników. Podczas jednej z mszy za ojczyznę mówi takie słowa: bardzo proszę wszystkich, którzy mi grożą, że dostanę kulę w łeb, że będę miał poderżnięte gardło i że będę wisiał na krzyżu, żeby się przyznali, kto to pisze, bo trzeba być odważnym. No więc tak się zaczyna. Pierwsza rzecz: przestraszyć. Grudzień 82, 13 grudnia, noc. Do jego mieszkania wpada kamień z ładunkiem wybuchowym, bomba wybucha w mieszkaniu, tłucze szybę.
I następnego dnia hutnicy zakładają kratę w jego mieszkaniu i zaczynają jego ochronę. I do końca życia jest chroniony przez robotników. Dwóch na dole, dwóch na górze. To mieszkanie staje się twierdzą w zasadzie. Tam bez pozwolenia, znaczy oczywiście to dużo ludzi przychodzi, ale wszyscy są jakoś kontrolowani, sprawdzani. O, nie można tam wejść. Ksiądz Jerzy, trzeba powiedzieć, przeżywa to naprawdę mocno. Można powiedzieć, że on się nie bał, on się bał i przeżywał to silnie. I tak od środka patrząc, to być może wiele razy naprawdę był zdezorientowany i zmęczony. Jeszcze do tego był chory na tą anemię złośliwą. I oni to dobrze wiedzieli. Też starali się na tym grać. Nawet gdzieś znaleziono recepty na leki przeciwlękowe. Trzeba też zrozumieć, że kiedy zaczął się ten SOR Popiel, to oni zaczęli utrącać jego przyjaciół. Robili zamachy, zamachy, przeszukania w mieszkaniach jego znajomych, jego współpracowników, brali na rozmowy prewencyjne, grozili. Jego przyjaciel najwierniejszy, jeden z kilku, pan Karol Szadurski, hutnik, miał żonę, która była stewardessą, więc pana Karola wzięto i powiedział, no pan tam będzie chodził, to może coś się stać pańskiej małżonce. Pan pomyśli, co warto robić i co jest dobre. Ksiądz Jerzy w jednej z rozmów powiedział do kogoś, wy mnie wszyscy zostawicie, ja widzę, co się dzieje, przecież was nie będzie. Przecież was przestraszą, was odtrącą, ja zostanę sam, nie? On to mocno przeżywał. Jak mówiłem, też dostawał pogróżki śmierci. No i realne sygnały, że tak się to może skończyć. Ginie w roku 83 i po jego śmierci ksiądz prowadzi kondukt pogrzebowy, to osobna potężna historia. Przyjaciel pyta księdza Jerzego, co o tym wszystkim myśli, a ksiądz mówi, wiesz, ja chyba będę następny. Czyli przeżywa to bardzo mocno i spodziewa się, że coś może się stać. Ksiądz Popiełuszko nie daje się przestraszyć. Pewnie to przeżywa mocno, ale nie daje się przestraszyć. Msze za ojczyznę są organizowane, no więc bezpieka przechodzi do etapu drugiego. Jesień 83, rok później. Sprawa wędruje już do prokuratora, czyli wszystkie armaty są wyciągane, jakie tylko mają. Są wtedy dwie sprawy takie w Polsce, ksiądz Jankowski i ksiądz Popiełuszko. Podrzucają mu nielegalne materiały, trotyl między innymi, ładunki wybuchowe, o co potem oskarżają górników, że mu przywieźli nielegalną prasę i to wszystko robią przeszukanie, wyciągają to z miejsc, które świetnie znali, mówią, o, ksiądz terrorysta, no to pójdzie do więzienia, to jest inna kategoria, będzie prokurator, wchodzi prokurator. Kiedy ksiądz jest w mieszkaniu i jest ta prowokacja na Chłodnej i widzi, co się kroi, że go zaraz zamkną, to się zamyka w łazience i na skrawku papieru pisze gryps do proboszcza parafii, bo nie wie, ile będzie siedział. I co pisze? Zawsze głosiłem prawdę.
Poza mszami świętymi za ojczyznę i pomocą charytatywną nic innego nie czyniłem. Prowokację przyjmuję jako doświadczenie dane mi przez Boga dla większych owoców mojej pracy patriotyczno-religijnej. Nie chcę, by moja osoba była wykorzystana do wyjścia ludzi na ulicę. Na zeznaniach nic nie powiem, nikogo nie wydam. Proszę o modlitwę, by starczyło mi sił. I tutaj widać na końcu już, jak pisze, że to już jest wszystko, ktoś musiał walić w drzwi, coś się musiało dziać, to jest niewyraźne. Siedział 2 dni, Kościół interweniował, ksiądz Jerzy wychodzi, ale od tej pory jest śledztwo. 30 razy jest na przesłuchaniach, bardzo upokarzany i do tego w prasie pojawiają się artykuły szkalujące go, mówiące o jego niemoralnym życiu, bo ma garsonierę. To Jerzy Urban pisał te artykuły i jego przyjaciele. Do tego jeszcze wprowadzają tajnego współpracownika między księdza Jerzego a kardynała Glempa. Wszystko po to prawdopodobnie, żeby kardynał Glemp miał go tak dosyć, żeby go po prostu z tej parafii usunął. I są dokumenty, że chciał to zrobić. Ten agent, ksiądz Michał Czajkowski, jest bardzo niebezpieczny. Pierwsza scena. Dzień po aresztowaniu ksiądz wraca do parafii i ktoś przyszedł z kamerą, nagrywał. A to jest msza roratnia. Grudzień, pewnie 15, gdzieś 16 grudnia. Ci panowie to są jego ochroniarze. Pan Jan Marczak. Grany chyba przez Zamachowskiego na filmie. Kończę historię z tym tajnym współpracownikiem, który był między kardynałem a księdzem Jerzym. To jest donos księdza Michała Czajkowskiego, notabene bardzo groźnego tajnego współpracownika, który informuje o czym. Przyjechał z Rzymu do Polski ksiądz Adam Boniecki, szef L'Osservatore Romano. Wtedy był uchem papieskim. Przyjeżdżał do Polski, rozmawiał, wracał, papieżowi opowiadał. On się spotyka z księdzem Jerzym, dowiaduje się, kim ksiądz Jerzy jest naprawdę, bierze treść jego homilii, wraca do Watykanu i mówi papieżowi, że Popiełuszko jest bohaterem. To jest dokładnie tutaj napisane. Że ksiądz Popiełuszko jest bohaterem i że to jest porządny człowiek, że go trzeba bronić. Papież wysyła biskupa pomocniczego warszawskiego do Polski z misją, żeby opiekował się księdzem Popiełuszką. Ten biskup Kraszewski mówi kardynałowi Glempowi, żeby zostawił księdza Popiełuszkę w spokoju, bo papież sobie tego życzy. Intryga komunistyczna jest przecięta. Papież ją przecina. To jest coś w ogóle, jak sobie wyobrazimy tę sytuację, że mamy papieża, potem mamy wszystkie tam ważne urzędy watykańskie, potem jest kardynał Józef Glemp, potem jest archidiecezja cała warszawska, parafie, proboszczowie, na końcu jest rezydent Popiełuszko. To papież się zajmuje właśnie księdzem Popiełuszką.
O, to jest fragment tego donosu, bo ksiądz Czajkowski do księdza Popiełuszki przychodził jako przyjaciel, a potem donosił i mówił właśnie, Popiełuszko mówił, że biskup Kraszewski po powrocie z Watykanu odbył rozmowę z kardynałem Glempem na jego temat. Przebieg rozmowy był gwałtowny, gdyż biskup bronił Popiełuszki i o coś tam, że wobec papieża też będzie w... Oj, to jest nieczytelne. To pisał Pietruszka, późniejszy oskarżony, bo był jego oficerem prowadzącym. W każdym razie ksiądz Popiełuszko może robić tak naprawdę co chce, intryga jest przecięta. Ale im bliżej już jego śmierci, tym też bardziej agresywne stają się ataki komunistyczne, czyli straszenie. I tym częściej ksiądz mówi o tym, że ma świadomość tego, że zginie. To najmniej trzy zamachy. <clears throat> Jeden z nich, próba, to był taki, kiedy jechał do Katowic, ramię w ramię siedział koło niego Grzegorz Piotrowski, późniejszy zabójca. Na końcu pociągu stało dwóch. Wiadomo, że był plan, żeby go wyrzucić z pociągu pędzącego. To się nie udało, bo ksiądz Jerzy był ze swoimi ludźmi. Potem wracał z Gdańska. Kamień miał wylądować w oknie jadącego samochodu. Gdyby samochód zjechał, to wtedy mieli spalić samochód. To się nie udało. Trzecia historia to był 15 października Bydgoszcz, o czym Państwo świetnie wiedzą. To też jest dramatyczne, bo już nie chcę wchodzić w szczegóły, ale niedługo wcześniej w prasie moskiewskiej pojawia się artykuł o właśnie księdzu Popiełuszce, że jest taki mąciciel w Polsce. To był sygnał dla władzy komunistycznej, że powinni to szybko załatwić. Wtedy też jest takie promemoria, mocny dokument z Urzędu do Spraw Wyznań do Kościoła, że ksiądz Popiełuszko tworzy kontrrewolucyjną organizację duchownych i świeckich dążącą do obalenia systemu w Polsce. Więc to są już jawne sygnały, że sprawa jest bardzo mocno i bardzo wysoko już na najwyższej wokandzie. No i ostatecznie 15 października. Ksiądz Jerzy jest zaproszony do duszpasterstwa Świata Pracy w Bydgoszczy. Drama. I ksiądz Jerzy jest w Bydgoszczy. Tam nie mówi kazania, bo Urząd do Spraw Wyznań tak naciskał na parafię, żeby on nie mówił kazania, ale mówi to samo, co miał mówić na kazaniu, tylko są rozważania różańcowe. Ostatnie zdanie, które powiedział, jest takie. Módlmy się, byśmy byli wolni od lęku, zastraszenia, ale przede wszystkim od żądzy odwetu i przemocy. I to pokazuje naprawdę głęboką duchowość. To jest jego testament. Czyli można powiedzieć, że on jakby w swoim życiu, może jego misją było zrozumienie, na czym polega walka dobra ze złem.